Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Stała ona przed grobem, płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa. Jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: widziałam Pana i co jej powiedział. Oto słowo Pańskie. Patrząc na Marię Magdalenę, można wyciągnąć z jej osoby i z jej postawy bardzo dużo rzeczy, też z tej Ewangelii. Ja chciałbym zatrzymać się z wami na rozpoznawaniu Pana Jezusa. Żebyśmy o tym sobie dzisiaj powiedzieli. Rozpoznawanie Pana Jezusa. W ogóle ta Ewangelia, którą dzisiaj czytamy, ma wycięty fragment przy grobie, gdzie Maria Magdalena była raz u grobu, potem wróciła do apostołów, bo grób jest pusty, więc z apostołami oni biegli do grobu, Jan i Piotr, zobaczyli, że jest grób pusty i Maria Magdalena została przy grobie, a Piotr i Jan wrócili do domu. To jest taka sytuacja. Czyli Maria Magdalena jest osobą, która tego poranka zmartwychwstania już dużo się nabiegała na cmentarz i z powrotem, na cmentarz i z powrotem, była u apostołów, obudziła ich, z nimi przybiegła. I mamy moment, kiedy ona została. I jej zmaganie z rozpoznaniem Jezusa wiąże się z tym, że ona została. Apostołowie w tym momencie nie mają w ogóle tego dylematu.
Będą go mieli później w wieczerniku. Ale na tym etapie to Maria Magdalena zmaga się z czymś, czego uczniowie kompletnie nie rozumieją. Jej doświadczenie duchowe, które ma ta kobieta, dla pozostałych apostołów jest nie do zrozumienia. Może im opowiadać, oni nie są w stanie tego zrozumieć. I to jest pierwsza rzecz, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj wzięli z tej Ewangelii, że są sytuacje duchowe, które możemy mieć i druga osoba z boku może kompletnie nie rozumieć, o czym mówimy. Nawet jeśli będziemy mieli takie założenie, no ale przecież to jest lider, albo to jest ksiądz, albo jeszcze ktoś. Nie ma znaczenia. Apostołowie mogli być w tym doświadczeniu, ale wrócili do domu. Nie było ich przy grobie. W tym momencie, kiedy to wszystko się dzieje. Oni wrócili. Modlitwa już była za długo. Znamy to. Już było już za długo. Ile można tych godzin być w kościele? I ona została, a Piotr i Jan wrócili. I teraz ten kontekst nam pokazuje już bardzo dużo sytuacji, w których my jesteśmy. I czasami próbujemy o tym opowiedzieć i ktoś nam jeszcze z boku, komu o tym komuś opowiadamy, ktoś nas instruuje, kompletnie będąc w czymś innym. A dlaczego nas instruuje? Dlatego, że go pytaliśmy. A dlaczego go pytaliśmy? Bo to apostołowie. Co apostołowie muszą wiedzieć, nie? Mamy takie założenia, a to nie są założenia biblijne. Założenia biblijne są takie, że każdy ma swoje doświadczenia duchowe. I są sytuacje, że ktoś inny nie ma pojęcia, o czym mówi ta kobieta. Nie ma pojęcia. Nie jest w stanie tego zrozumieć, bo jego serce jest gdzie indziej. Bo jego serce nie zostało przy grobie. Tu już nawet nie chodzi, że grupa wymusi, żeby ktoś został, że zapowie, że jeszcze pół godzinki i kończymy, albo coś innego. Tylko serce tych apostołów, Piotra i Jana, i to o dziwo nie mówimy o jakichś tam apostołach, tylko mówimy o apostołach, którzy reprezentują urząd i miłość.
Urząd i miłość. Piotr i Jan. Ten bieg do grobu, to bycie przy grobie, to jest bieg miłości i urzędu. Czyli mówimy o gdzieś o całości apostołów, którzy mogą nie mieć takiego doświadczenia, jak ma Maria Magdalena. Co więcej jeszcze, nie mówimy tutaj o Matce Bożej, tylko mówimy o kobiecie, która została uwolniona z 7 złych duchów. Czyli jeszcze dodatkowo kobieta, która gdzieś upadała, upadała prawie całe swoje życie, ten długi czas zupełnie bycia obok i w czymś sprzecznym z Bogiem. I ona może szukać Boga i mieć pytania i trudności w rozpoznawaniu Boga, o których apostołowie, mężczyźni, liderzy, animatorzy nie mają w ogóle pojęcia. Osoba w naszej grupie może być duchowo dużo dalej z tego powodu, że ma inne serce, dużo dalej niż my. To jest coś podobnie w naszych rodzinach. Może być tak, że masz wnuka, że masz wnuczkę, córkę, syna, męża, który tam pójdzie tylko raz w miesiącu na mszę. Spowiedzi jest, mógłby być częściej, nie? Mógłby, no właśnie. I że on duchowo w sercu jest gdzieś dalej. I w pytaniach, i w jakiejś jedności z Bogiem, czego nie rozumiemy. To, co Jezus tutaj łamie jako schemat, to, że wybiera kobietę jako świadka, gdzie w narodzie wybranym, w tamtym czasie, w kulturze, kobieta nie jest świadkiem. On ją wybiera jako świadka swojej obecności. Łamie zupełnie schemat. Łamie to, kto powinien być pierwszy, kto powinien pierwszy wiedzieć. Jako świadka wysyłają do apostołów, żeby kobiecie uwierzyli, a nie, że najpierw się ukaże apostołom. Tylko najpierw wysyła do nich kobietę, a potem dopiero im się ukazuje, żeby im pokazać, że kobiecie nie uwierzyli. A dlaczego najpierw kobiecie? Bo została przy grobie, bo ma inne serce. I to rozpoznawanie, z którym się zmaga Maria Magdalena, trud rozpoznania Jezusa, z czym on jest związany? Czas trud, którego w tym momencie apostołowie nie mają, bo uciekli. Tak jak nie byli pod krzyżem, bo uciekli. Maria Magdalena była.
I trud jest związany z tym, że ona rozmawia z aniołem, a jest cała zapłakana, jest skoncentrowana na trosce. Została z miłości przy grobie. To jest kobieta, która ma miłość do Boga, miłość do Jezusa większą niż apostołowie. Nie liczy czasu, wstała pierwsza do grobu, nie mogła spać. Może apostołowie też nie mogli spać, tylko nie mogąc spać, przerzucali się z boku na bok. A Maria Magdalena, nie mogąc spać, poszła do grobu, jak tylko skończyła się noc szabatowa. Tylko wstało słońce. Ona już tam była. To jest gorące serce. I w tym doświadczeniu, które ona ma, jest też pochłonięta, w miłości, którą ma, jest też pochłonięta przez problem. Troski doczesne, może i troski niebieskie, ale jest przez to pochłonięta. I pochłonięcie przez problem, nawet gdy jestem w tak wielkiej zażyłości miłości z Bogiem, sprawia, że ja go nie rozpoznaję. Że widzi anioły i to do niej, do serca, to nie łamie w niej problemu. Nie jest w stanie rozpoznać działania łaski, działania ducha, który się teraz dzieje, bo jest tak zatrzymana na płaczu, na tym, że zabrano, że ona marzyła, żeby namaścić to ciało, była pierwsza u grobu, żeby to zrobić i nie ma ciała Pana Jezusa. Ona nie mówi o żywym Jezusie, ale ona tęskni za martwym. To jest jej tęsknota, żeby dotknąć się jeszcze chociaż martwego ciała i je namaścić. I to, że zabrano martwe ciało, zabrano żywego Jezusa, jest dla niej takim problemem, że nie jest w stanie rozpoznać żywego Jezusa. Bo to jest ta zmiana. Że Jezus przychodzi żywy, tam są żywi aniołowie z nieba, ona z nimi rozmawia i nie wchodzi w doświadczenie, że Jezus żyje, czy że w ogóle oni są w stanie pocieszyć jej serce, dotknąć jej, że coś się w niej, że patrzy inaczej, że coś się w niej zmienia. Potem po aniołach, zresztą byśmy spróbowali, że z aniołami rozmawiamy, nie, o tym a może być, my z pewnością rozmawiamy, tylko że Bóg tak przychodzi, ale pochłonięcie problemami, tym, że mąż to, dziecko to, w pracy to, wnuczka tamto, pochłonięcie tak bardzo naszego serca tymi sprawami, chociaż jesteśmy kolejną godzinę na adoracji, czas oddajemy i w nocy, i rano, i tak dalej, to możemy w tym wszystkim nie rozpoznawać Jezusa. I to pokazuje Maria Magdalena. To jest jej sytuacja. A jednocześnie to zmaganie dla apostołów jest poza horyzontem. Tak, to jest zupełnie, gdyby o tym rozmawiać z nimi, z pewnością się odezwą, bo patrząc na apostołów kiedyś w Ewangelii i apostołów też dzisiaj, ja jako pierwszy, jak ktoś mnie pyta, to odpowiadam. Po prostu, skoro pyta, no to co zrobić? No. Czasami się gdzieś ugryzę w język, ale zasadniczo tak jest. I drugi krok, który się dzieje w tej Ewangelii, to jest ogrodnik, który przychodzi, ale to nie był ogrodnik, tylko ona myślała, że to jest ogrodnik. Pan Jezus po prostu do niej przyszedł. Ona myślała, że to jest ogrodnik. I ta trudność w tej rozmowie pokazuje, że cały czas mówię o problemie, gdzie jest mój martwy Jezus. Kobieto, stoi przed tobą żywy. Gdzie jest mój martwy Jezus? Stoi przed tobą żywy. Gdzie jest mój martwy Jezus? I to są nasze targi bardzo często z Jezusem. Nasza rozmowa, nasza modlitwa bardzo często tak wygląda. Usilna w nocy, na modlitwie, na 50. różańcu, na adoracji, na setnej mszy świętej. Najpiękniejsza ofiara, najpiękniejsza, najważniejsza modlitwa. Jeszcze do tego i tamto, i to. I gdzie jest mój martwy Jezus? Jestem tu żywy. Gdzie jest mój martwy Jezus? A jestem tu żywy. Gdzie jest mój martwy Jezus? Ten martwy Jezus to jest ta moja troska, moje zmaganie. To dookoła czego krążę w modlitwie, w gorliwości, z kochającym sercem. I Jezus w tym wszystkim patrzy i z Jego strony się nic nie zmienia. On patrzy i kocha, patrzy i jest żywy obok. A z naszej strony to ciągłe nierozpoznaje, ciągły niedosyt, ciągłe niezadowolenie, ciągły ból.
Bo ta troska jest tak duża, bo miałem to marzenie i to się nie stało, bo nie mogę go spełnić, a przecież Jezus obiecał, Jezus tego też chce, to jest dobre, to jest ważne, to jest dla zbawienia i wszystko jest żywy obok. Tylko przez troskę go nie rozpoznaje. Jeszcze raz, problemem w rozpoznawaniu Jezusa nie jest Jezus, tylko jestem ja. Niezależnie od tego, jak mam gorące serce. I Jezus, tak jak uczniom do Emaus, w pewnym momencie to trwanie w uporze w problemie, te łuski z oczu spadają. Pod wpływem łaski, która jest w stanie rozwalić nasze mury, nasze jednym słowem, jednym światłem, jednym dotknięciem, gdzie się wszystko zmienia. I w przypadku Marii Magdaleny to jest to imię, które Jezus wypowiada w taki sposób, że Maria Magdalena nie ma wątpliwości, tak mówi tylko Jezus. Tak do niej mówił tylko Jezus. To jest sposób głosu, końcówki, zmiękczenia. Tak jak dziecko rozpoznaje mamę, tak jak mama rozpoznaje dziecko, czy tata rozpoznaje, że to dziecko, to Maria Magdalena rozpoznaje Jezusa. I ta zażyłość jest odnawialna, tak? Tylko problemy, które nas przytłaczają, mogą spowodować, że się modlimy bardzo dużo i bardzo gorliwie, a jednak oczy nasze jakby były na uwięzi, że nie dopuszczamy głosu Bożego, żeby nas przemienił. Zachęcam, żeby tak patrząc na Marię Magdalenę, prosić Jezusa o to, że ja nie chcę tych namiastek, tych trosk różnych, tylko chcę Ciebie żywego. To niech będzie. Chcę Ciebie żywego. Jak Ciebie żywego odnajdę, to wszystko inne się będzie układać. To jest to potrzeba wam tylko jednego. Ale czego tego jednego? I to zostawienie trosk to jest to tylko jednego, że tylko Jezus. On, Bóg żywy. I ta Ewangelia pokazuje, jak to się wszystko od razu zmienia. I jeszcze raz to, co wielokrotnie powtarzałem, nie każdy ma to doświadczenie. Możemy próbować z kimś o tym rozmawiać, a nawet radzić się z naszymi trudnościami osób, które nam odpowiedzą, bo myślą, że odpowiadają dobrze. Nie robią tego w złej wierze. Bo opowiadamy o czymś, myślą, że rozumieją, a duchowo możemy być zupełnie w innym miejscu, jak Maria Magdalena. Amen.